No proszę, jak kiciunka już na mnie czeka. Cześć, słońce. Cześć, kochaneczko. Czekasz na mnie tak grzecznie, tak ślicznie. Taki kochany kotek. Dzień dobry. Naczekałaś się, bawiłaś się w nocy, tak? A tunelem też się kotek bawił? Też, kochany? Cześć. Cześć, malutka. Cześć, dupeńko. Cześć, moja dupeczko. No cześć, kochanie. Moja mała kicionia. Śliczna. Taka piękna. Taka piękna kicionka. Taka piękna. Moja malutka. Moja maluteńka. Tak? Hmm? Cześć, kochanie. Oj, mruczando. Już, no dajemy jedzonko. No zobaczcie, Majeczka wszystko zjadła, wszyściuteńko. Przepięknie po prostu. <laughs> Właśnie, Majeczka oznajmia wszystkim fanom, że przyszły jej podstawowe wyniki, wyniki badań krwi. Jeszcze to nie jest P C R, ale te wszystkie wątroby, trzustki, nerki, inne morfologie. I Majeczka jest zdrowym kotem. Coś pięknego, wszystko ma w porządku. Także to jest coś cudownego. Nawet jeśli ona ma białaczkę, to ta białaczka nie jest w fazie aktywnej. Jest tylko, kotka jest tylko nosicielką. Także to jest taka radość. Przyjdą jeszcze wyniki, ten P C R przyjdzie, zobaczymy, jak to z tą białaczką jest. No i przyjdą jeszcze badania mm, w kierunku jakichś tam grzybków. Chociaż to nie wygląda. No ale może jakby się okazało, że to jest jakiś rodzaj grzybów, na przykład grzybicy. No to by się to po prostu wyleczyło. I byłby święty spokój. Chociaż to tak absolutnie nie wygląda. No ale wszystkie, wszystkiego się chwytamy. Wszystko zrobimy. Wszystkie badania dzięki Wam. Majeczka ma komplet. Komplet badań.
Tak, i komplet leków, komplet do kosmetycznych różnych rzeczy. Ale zobaczcie, teraz ja patrzę na nią przez, przez tą kamerę i widzę, że pyszczek ma naprawdę o niebo, o niebo lepszy. Także to ona się goi pięknie. No a kupiłam taki puder. O, taki puder kupiłam dla kotka. No ale coś nie jestem przekonana. W składzie ma perfumy, no to wiecie, kurczę. A gdzieś wyczytałam o nim, że on jest taki dobry. Muszę jeszcze znaleźć tą opinię. No w każdym razie trochę Majkę popudrowałam i ma piękną sierść w związku z tym. Nie przeszkadza jej najwyraźniej też zapach. To jest taki pudrowy. No ale dla mnie dość intensywny jest ten zapach. Więc nie wiem, jak się kotek z tym czuje. Twierdzą, że, że to nie przeszkadza zwierzętom. Ale myślę, że poszukam czegoś bardziej neutralnego, żebym ja miała święty spokój. Sumienia, święty spokój sumienia. Gdzie tu dupsko pokazujesz, co ty? Gdzie tylko ją dotknąć właśnie i ona już wystawia dupsko. No i tak sobie tu z Majeczką gadamy, i z ciotkami gadamy. No i zaczął się wtorek. Tak. I życzymy wszystkim, żeby wam się wszystkie plany pospełniały, żebyście swoje zadania na dziś zrobili, żebyście się dobrze z tym czuli, czego i sobie życzę. Pa, pa. <laughs>